Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj piwne newsy po bardzo, bardzo długiej przerwie. Nawet nie wątpię, że nie jestem w stanie nadrobić wszystkiego, co było przez ten czas, ale jakby wracam z tymi piwnymi newsami i z po prostu informacjami, co powiem, to powiem. Od następnego jakby tygodnia zaczynam już na bieżąco śledzić informacje i to, co się dzieje, w branży, będę Wam na bieżąco relacjonował. Postaram się, żeby te piwne newsy ukazywały się przynajmniej raz w tygodniu. No więc tak, co mamy z nowości? News taki bardzo gorący. Niedługo otwiera się browar w Zakopanem, w restauracji Watra. Będzie tam, znaczy jest już w zasadzie zamontowana warzelnia firmy Salm, 10 hekto. Warzenie najprawdopodobniej zestaw standardowy, czyli jasne, ciemne i pszenica, ale zobaczymy, co się będzie dalej działo. Generalnie browar startuje. Tam dopinane są ostatnie formalności. Z browarów restauracyjnych bardzo dobra informacja z Rzeszowa. W Rzeszowie w browarze Stary Rzeszów, czy Stary Browar w Rzeszowie będzie ważył, czy waży już w zasadzie, Jacek Michna, czyli bardzo znany piwowar utytułowany. Kilka razy się o włos otarł o Grand Championa, szczególnie 2 lata temu, kiedy byłem przekonany, że jego Russian Imperial Stout po prostu będzie Grand Championem. Okazało się, że nie, że wygrało piwo Janka Szały. Teraz też zdobył złoty medal, już nie pamiętam jakim piwem. No ale z Imperial India Pale Ale powiedzmy, że miał bardziej pod górę, jeżeli chodzi o Grand Championa. Skarbnik pierwszej kadencji PSPD. Bardzo sympatyczny piwowar. Bardzo się cieszę, że będzie tam warzył. Mam nadzieję, że pozwolą mu rozwinąć skrzydła i chyba tak będzie, bo coś tam mówił o English Pale Ale jako pierwszym piwie i to w takiej niezbyt ortodoksyjnie, czyli nie jeden wielki karmel, tylko raczej chmielowo. Nowe piwa na rynku, ale browar. Ale browar to czekamy na Golden Monka cały czas. Natomiast Natomiast Artezan wypuścił piwo Czarna Wołga, to jest Oatmeal Stout, czyli stout owsiany. No mam nadzieję, że będzie mi dane spróbować. Pomyślałem nawet, że byłoby fajnym pomysłem nazywanie kolejnych piw, czy wszystkich piw z oferty Artezana nazwami samochodów. No bo wyobraźmy sobie, że na przykład taki Russian Imperial Stout to Kamaz, a na przykład amerykańskie India Pale Ale to Pontiac albo, prawda, jakiś tam, jakaś Corvetta albo Ford Mustang, o. To by był świetny pomysł. Co prawda nie wiem jak z prawami autorskimi, czy tam by się ktoś nie przyczepił, że używają nazwy, no ale pomyślcie na przykład Hefeweizen BMW, Bayerische Motorwagen. Także myślę, że miałoby to potencjał. No, podejrzewam, że chłopaki nie pójdą w tym kierunku, no bo jednak no nie każdy chce się tak zaszufladkować jak kolaboranci, czyli my z naszą serią zwierząt. Ale na pewno zawsze to fajnie wygląda, jak można oczekiwać jakiejś tam serii. Dwa nowe piwa z pracowni piwa. Po pierwsze Krak, czyli American Dry Stout. Dziwnym trafem Single Hop Simcoe, tak jak Kruk, ale cieszymy się, że nasze piwo było tak dobre, że zainspirowało chłopaków z pracowni i uwarzyli coś podobnego. Chciałbym spróbować, chciałbym porównać z Krukiem, jak to wygląda, jak to wypada, jak nasz Kruk na tym tle wypadnie. Powoli się chyba kończą pomysły na nazwy, które będą angielsko, znaczy z angielska, a będą fonetycznie brzmiały i kojarzyły się z Krakowem. No crack jakoś tam się kojarzy z krak, król krak. Natomiast no wiele już nie zostało, tak? Została Wanda, Smok Wawelski, no i nie wiem co tam jeszcze, Szewczyk Dratewka, tylko to będzie trochę trudno. Chociaż drugie piwo to jest Smoked Stout i on się nazywa Cent Us, czy Cent US, Cent US. Cent US, co ma być nawiązaniem do Centusia, czyli kogoś, kto, no takiego skąpca krakowskiego.
Bardzo ciekawy styl. Kojarzy się oczywiście z naszym borsukiem. Też jestem ciekaw, jak będzie smakował i jak wypadnie w porównaniu z borsukiem. Oprócz tego Pracownia Piwa zaczęła butelkować, więc jest nadzieja, że ich piwa pojawią się w sklepach specjalistycznych. Pierwszym ma być podobno Hejnał, które zostało zabutelkowane. Oprócz tego nowości. Ciekawy manewr zastosowano w kompanii piwowarskiej. Powiem szczerze, że jestem trochę zaskoczony. Otóż postanowiono przywrócić do życia markę 10,5, która to marka została jakby ubita jako nierokująca gdzieś chyba w okolicach przełomu wieku, ale powiem szczerze, nie sprawdzałem tego. Co ciekawe, piwo pojawi się tylko w puszkach i chyba jest to takie sądowanie, że jeżeli by był szał, jeżeli będzie się super sprzedawało, no to może i tą markę przywrócą, a jeżeli nie, no to nic się nie stanie, po wakacjach jakby temat zostanie zapomniany. Z jednej strony to byłoby nawet niezłe, gdyby wypuścili 10,5, bo 10,5, znaczy gdyby wypuścili 10,5, byłby to niezły ruch, który mógłbym pochwalić, dlatego że tak naprawdę koncerny nie produkują dziesiątek w Polsce. Nie produkują piwa lekkiego. Więc, a 10,5 pochodzi od tego, że miało 10,5 stopnia Plato. Więc byłoby to ciekawe. Obawiam się, że piwo jest, nic ciekawego sobą nie zaprezentuje. No ale jakby nie moja brocha. Tutaj pojawiają się od razu głosy, że podobną sytuację jest z EB, czyli wielu ludzi mówi, że och, czemu grupa Żywiec nie przywróci EB, notabene EB non-stop jest ważone w przeciwieństwie do 10,5, które przestano je ważyć. EB jest cały czas ważone i sprzedawane na eksport. Rzeczywiście jest w tym jakaś paranoja, bo sklepy w Elblągu i sklepy specjalistyczne też, słyszałem o paru sklepach specjalistycznych w Polsce, sprowadzają to piwo z Niemiec. To jest po prostu jakaś koszmarna patologia, żeby piwo, które jest całkiem zwyczajne, wozić do Niemiec i stamtąd przywozić do Polski, to jest dla mnie niepojętne. Dziwię się trochę, że Żywiec sam nie wypuści jakiejś tam kontrolowanej takiej partii na rynek tutaj polski. Jeżeli ludzie chcą, no to dlaczego im tego nie dać? To jest podobna sytuacja, przez długi czas była z Okocim Porter piwem, z porterem z Okocimia, który był robiony na eksport do Stanów, a w Polsce nie można go było kupić. W końcu zmienili, można go kupić, no i się okazuje, że nie ma się czym ekscytować. Z ciekawostek z życia koncernów jeszcze coś takiego, że Grupa Żywiec postanowiła odświeżyć markę Kujawiak i zrobili łudząco podobną szatę graficzną do Kasztelana. Jasna puszka, zielone napisy, czy tam zielone jakieś tam wzorki, czerwony napis, Kujawiak w czapce, rogatywce, czy tam jak to się tam nazywa, nie znam się na folklorze. Bardzo podobny do Kasztelana. No i ma być trochę tańszy, <laughs> więc zarzucają tym sklepy teraz. Reds wypuścili piwo Jabłko Mięta. Po sukcesie napoju Jabłko Mięta z Tymbarku też jakby mnie to w ogóle nie dziwi. No i co ciekawe, kompania piwowarska zrezygnowała z kontretykiet na swoich piwach. Powiem szczerze, że zaskoczyło mnie to, bo wyglądają te piwa biednie, po prostu biednie. Tak jak wiele osób narzekało, że na przykład Ciechan nie miał kontretykiety, przez długi czas Lwówek nie miał kontretykiety, bo miał tą samą etykieciarkę, która była wcześniej w Ciechanie. I ludzie narzekali, że to źle, bo wtedy wszystkie te informacje są upchane na tej etykiecie czy na krawatce. No i nagle się okazuje, że wielki koncern idzie w tym samym kierunku, znaczy odwrotnym, bo na piwach Ciechana i Lwówka w końcu te etykiety się pojawiły. A oni rezygnują z kontretykiety po to, żeby zaoszczędzić jakieś w ogóle śmieszne pieniądze. Bo ta etykieta, czy ta kontretykieta w skali takich milionów sztuk, jakie oni zamawiają, kosztuje, to nawet nie są chyba grosze, to są jakieś ułamki grosza. I im się kalkuluje zrezygnowanie z tej kontretykiety, bo będzie oszczędność kleju, będzie oszczędność papieru, będzie oszczędność fizyczna w pieniądzach. To naprawdę pokazuje, że nie dziwi mnie, że na przykład oszczędzają na tym, żeby zamienić część słodu na gryz kukurydziany czy na syrop maltozowy, bo w skali całego koncernu to są dla nich konkretne pieniądze, nad którymi się warto pochylić. Ale jak powiedziałem, dla mnie to wygląda słabo i wygląda tak, jakby ta kontra się po prostu odkleiła. No i co? Aha, no i oczywiście, jak już wspomniałem o Lwówku i Ciechanie, super informacja, Browar Bojanowo przebrnął wszelkie szykany administracyjne i rozpoczyna warzenie. Nie wiem, czy już rozpoczął wczoraj, czy rozpoczyna za kilka dni. Prawdopodobnie w tym tygodniu, pod koniec sierpnia możemy się spodziewać piwa Bojan w sklepach tam gdzie Ciechan i Lwówek.
Czekamy z niecierpliwością. Na Browarbizie Pankracy, czyli Tomasz Moszczyński, wrzucił informację, że będzie się reaktywował browar w Babinie. Powiem szczerze, nie słyszałem, że tam jakikolwiek browar był. Wielu, wielu, wielu forumowiczów podobnie zareagowało. Zawsze to dobra informacja, chociaż od razu niektórzy studzą zapał, że takich informacji, że się jakieś browary reaktywują, już było sporo. Między innymi miał się, no całkiem już niby wszystko było daleko zaawansowane, browar w Niechanowie reaktywować i się jakoś nie reaktywował do tej pory. No ale zobaczymy. Trzymamy kciuki, każdy nowy browar to jest jakiś tam plus. Chociaż pojawiły się informacje, że branża browarów regionalnych dostaje zadyszki, że już nie rosną udziały lawinowo. Niestety kolejne piwa smakowe nie robią już roboty. Zobaczymy, czy pójdą w kierunku tego, co na przykład robi Kormoran, czyli serii Podróże Kormorana, American India Pale Ale. Nowe piwo Kormorana, które właśnie trafia do sklepów, czy już trafiło, to Witbier. Bardzo fajnie na lato, jak najbardziej. Też rok temu bym się nie spodziewał, że Witbiry powstaną w takich nie najmniejszych browarach, czyli w Namysłowie i w Kormoranie. Jak widać, wszystko idzie ku dobremu. No i to tyle tych piwnych newsów. Do zobaczenia wkrótce przy degustacji czy tam jakiejś innej okazji. Cześć!